Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony santez, a przed nami kolejny odcinek z Wolcena. I co? Co my tu mamy? Przejść przez zniszczony obóz. Ok, czyli krwawa jatka przed nami. Mamy dalej naszego brata Edrika. Edrick, ta, Edrick w porządku. Yy, I co? Tu widzimy faktycznie zniszczony obóz, nazwa pasująca do tego. I co? Czyli misja przejść tylko przez zniszczony obóz, nic więcej. Nie widzę tu nawet jakichś znajdziek.
That one still lives.
Ten jeszcze żyje.
Finish him.
Wait! I won't beg for mercy. I made my peace. But before you finish this, you have to know.
Know what? What were you doing here?
We tracked an unholy procession from the cult of the Sleeper all the way to the coast of Rex. But a powerful magic shrouded their final destination. Soon after, when the Svelir crisis began, we made an agreement with Merchant Prince Damascus that we would handle the cult of the Sleeper while he protects the population from the Svelir. We made camp and studied the signs.
The surges from below.
Yes, they're gaining strength, whatever is causing them.
Those cultists. What do they want? Did you learn anything?
We were preparing an expedition to find out. Below Stormfall, our scouts had just found a necropolis that runs deep beneath the earth. Something is hidden there. But the Republican assault ruined our chances to help the city. Stormfall is doomed.
I've heard enough.
No.
Your judgment awaits, brother. No more delays. Let's go.
Edrick go dobił i, i koniec. Dobra, czyli musimy... Zielone urwiska. Jak ładnie, jak ładnie.
Make camp on the other side of this grove.
Myślałem, że będzie to jakaś jaskinia. Zobaczymy, co to jest. Całkiem inny krajobraz niż tam. Jeszcze taki niezniszczony. Dotrzyj do obozu oczyszczaczy. Później będziemy musieli dotrzeć do obozu nawilżaczy.
Katalizator do auta kolejny. Jak ktoś chce, to możecie się zgłosić. Ok, czyli a jak to przystało na jak, jakiś las, powiedzmy taką pseudo, może nie dżunglę, bo tu, bo tu nie masz tyle drzew, no to pająki. Pierścień, ciężki hełm, ciężkie rękawice.
That can't be done.
Co ta moc tak słabo? Szybko znika, dobra. Yy, czy coś fajnego? Mamy rękawice. Mhm. Mhm. Stalowy pierścień. Tu, tu, tu. Dobrze. Nic nie chcemy z tego.
What if Hemlock doesn't understand? What if he listens to Malus?
His judgment is final.
A tu jeszcze coś możemy zniszczyć.
There's no point arguing whether or not you made the right choice.
O, jeszcze to można pień.
He saved our lives and gave us purpose. If he believes that you betrayed that purpose, it's his prerogative to end you.
Just like that. You wouldn't bat an eye.
Well, trust me, I would be devastated. But I would accept it nonetheless, and so should you.
Łotr spodnie.
Don't you Not your neck on the line.
Yy, skarabeusz jest z nami?
Don't speak. There are worse fates than death. And dishonoring the judgment of the man that made you who you are is one of them.
Gdzie jest nasz kochany skarabeusz?
His ruling will clarify everything. We just have to go through Malus.
A może ja go dostałem ej, w jakimś tym? W tym klejnocie świecącym? Nie wiem. Nie widzę go. Myślałem, że to od tego gościa. Co tu z tyłu się... O kurczę, trochę się wystraszyłem, coś tacy duzi byli. Robimy krąg. Podleczyliśmy naszych przyjaciół. Mhm. Chyba będę atakował czymś innym. Wydaje mi się, że ten ogień, mimo że jest dużo wolniejszy i teoretycznie kiedyś był mocniejszy, to więcej ten, mniej mocy zużywa. Co jest dziwne.
I can't do that right
Łuk, dobra, łuk nas nie interesuje. Bo bawimy się trochę może błyskawicami. O, tu coś mam, jakiegoś bossa. Pseudo. O ty. Tak, na czarodzieja? Brzydko. Okej. Inwentarz. Dostaliśmy spodenki. Tu, tu, tu. Jedynie naramiennik mógłby nas interesować. I czekaj, ten co dotykam to jest który? Szkoda, że nie pisze, że jest założony. siedemdziesiąt jeden osłony, ten ma pięćdziesiąt. Wymieniamy. A jakże? Miecz, pierścień. Pierścień zwykły, więc tak średnio nas interesuje. Jakieś grzyby mamy.
Ciekawi mnie tak, że jeżeli weźmiemy może berserkera albo jakąś inną klasę, to czy nasi bracia i siostry też zmieniają klasy? No bo ten jest chyba berserkerem, tak? Przynajmniej tak wygląda. Berserker na ramiennik. Wychodzi na to, że więcej dla niego zdobywamy rzeczy niż dla mnie. Czarodziejskie rękawice, ale białe, białe to tam. Nic szczególnego. Wywalczcie, sprawdzę skrzyneczkę. O, kostur żółty. Od razu sprawdzimy sobie ten kostur. E, e, e. Żywioł ogień. dwadzieścia osiem czterdzieści cztery jest dużo mocniejszy, ma sześćdziesiąt mroku. Ale nie mamy błyskawic. siedem do wartości, szanse na zaklęcia krytyczne. Od ognia i mroku. Nie mamy nic z tego. Ale jednak atak jest dużo mocniejszy. Więc chyba przy tym zostaniemy. Przy tym kosturze nowym zostaniemy. Bo on już był bardzo słaby. Dobrze. Pierścień niebieski. Jest opcja, że się przyda na coś. Wywalczcie, ja sobie sprawdzę za ten czas. I dwa, cztery obrażenia. Ten ma plus pięć do osłony. Dobra. W sumie może i lepszy. Dobra, wejdziemy, wejdziemy sobie do piwnicy od razu, jak tu już jesteśmy. Zabił łamacza flyera. Okej. Gdzie jesteś, złamasie flyerze? Zaraz będziemy chcieć się udać do miasta, posprzedawać wszystko.
I can't do that right now.
Czarodziejskie buty.
Ym, fajnie, tylko nie to. Inwentarz. Czarodziejskie buty. Od razu lecimy do miasta. Tylko zobaczę sobie te czarodziejskie buty. sześćdziesiąt jeden. Które mają sześćdziesiąt jeden? Dobra, te nowe. Plus cztery do obrażeń mistycznych, plus sześć do zwinności, a tu miał plus jeden do szybkości rzucenia zaklęć. Teoretycznie, nie wiem, czy nie powinienem się skupić może. Na razie jakoś życia dużo nie tracimy. To może powinienem się skupić na właśnie na czarach. Ok, dostaliśmy tak naszą arktyczną włócznię. I teraz co my możemy? Drugi, obrażenia krytyczne. A damy obrażenia broni. A do tego mamy opóźnienie rzucania i obrażenia broni trzydzieści procent. I jeszcze coś. I możemy, co on tu ma? W obszarze działania Bastionu Świtu twoja osłona regeneruje się. Tu mamy obszar działania Bastionu Świtu zadaje obrażenia. I możemy dać plus pięć do premii. Tak czy nie? Dobra. Kolego, musimy znowu kilka interesów zrobić. No to takie sobie, dobra. siedemdziesiąt jeden, ale który? To ten, ten, dobra. pięćdziesiąt trzy warty. Poziom piąty. Ten ma poziom dziewiąty, no to jest dużo lepszy. Yy, wzmocnione, poziom dziewiąty. Rękawiczki mają piąty. trzydzieści pięć zdrowia, sześć wartości. No, obrażenia, obrażenia materialne nie są nam potrzebne aż tak. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ennerakt. Ennerakt. Co tu mamy? Atak, pocisk, łotr. Wystrzel podwójne ostrze. Chyba mieliśmy to. Ok, i wracamy w miejsce. Weźmy, a nie biorę tego sztyletu. Zaraz tu ten gościu będzie. Fajnie, że niektóre te piwnice nie są aż takie długie. I dostaliśmy co? Berserker. O kurczę, z dwoma wejściami. Yy, mamy czarodziej sto osłona. Troszkę słabszy, poziom też dziewiąty. Weźmiemy sobie dla berserkera. Teoretycznie powinien być droższy w sklepie.
Złoto, złoto. Ile my mamy złota, tak z ciekawości? szesnaście tysięcy. Na razie zbieramy, później się zastanowimy, co fajnego możemy zrobić, kupić. Szczerze mówiąc, nie przeglądałem y, żadnych broni, co tam jest. Broni, może Enrakt jakieś fajne, ale na pewno... Uuu, mroczny, mroczny ten barwnik, tak? Wyglądał tak na czerwono, że byłem pewny, że to jakaś epicka broń, a to nie. Chyba za, za niski poziom mamy, żeby jakieś fajne rzeczy takie lepsze, dużo lepsze wyskakiwały. Ok, piwniczka zwiedzona. I lecimy w stronę obozu oczyszczaczy. Co tu mamy? Tu tylko słońce świeci.
Can't manage that by
Dobra, w sumie nic tu nie ma. Tu chyba byliśmy. A, nie wzięliśmy tyle rzeczy. Dobra. To lecimy prościutko
My endurance is
w stronę oczyszczaczy. Skąd oni się wzięli? Przecież ja tu chyba byłem. Ktoś mi zwolnienie wrzucił na chwilę. Pierścień mocy. Mamy nowy poziom, zgubny żar. Sobie później przejdziemy w jakieś spokojniejsze miejsce. Nie wiem, czekaj, zobaczymy, czy iść lepiej w lewo, czy w prawo. Ciężko powiedzieć. Na pewno będziemy chcieli tu i tu iść. Tu jest jakaś piwniczka. No, mamy jakieś owady tym razem, nie same pająki. Podejrzewam, że takich kamieni, gdzie wylatuje złoto i tych różnych znajdziek bardzo dużo omijam. Ze względu na wrodzoną ślepotę.
Co ty atakujesz, gościu? Aha, dobra.
It's not happening.
Zaraz zobaczymy, co możemy ulepszyć w tych... O, poziom czternasty. Dobra. W sumie dobrze, to się tu zatrzymamy. Wykończymy sobie tych wrogów, co tu są. I zatrzymamy. I możemy tak. Zgubny żar. Komneta, komneta, kometa, no. Obrażenia broni dla umiejętności trzydzieści procent. My wzięliśmy co? Tu, tu, tu. Nie wiem, czy ja chcę, wiesz. Opóźnienie rzucenia plus jeden sekundy. Za dwa minus sześć, siedem mocy. Nie, dobra. Nie będziemy nic tu robić. Trochę mnie ciekawi ten ka- kamienny rój. Karmienie roju, tak jest. Maksimum przywołańców plus jeden. Czy one nam są potrzebne, te przywołańca, czy nie? Ale możemy zrobić... Aha, bo my tutaj odkliknęliśmy. Czterech? Dobra, no, damy czterech, no. Czekaj, zanim rozpoczniemy wydarzenie, jeszcze sobie tutaj zwiększymy trochę. Mm, a tu mamy coś. Naramiennik, tu, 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 tu. Buciki. To też nie, to też nie, to też nie, okej. Zwiększymy sobie tu, co mamy? Mądrość siedem, damy do siedemdziesięciu pięciu. Zaciekłość. Możemy trochę zwiększyć, zostanie nam cztery atrybuty i po dwa skromnie do reszty. I co my, nam się odblokowało? Tak, plus piętnaście do mądrości, plus osiem do obrażenia od zaklęć, plus dziesięć procent osłony. Weźmiemy może plus osiem procent i pójdziemy w stronę jakby zaklęć. Okej, zobaczymy, co to za wydarzenie. A to jest chyba już ta grata oczyszczaczy wychodzi.
I see you have brought back the fugitive.
I came of my own accord.
That's good. Take him!
Stand down, soldiers. You have no authority to judge him alone. Only Grand Inquisitor Hemlock can.
Do not question my orders, Edric. I won't be as forgiving as I was with your treasonous sister. I won't make the same mistake twice.
What do you mean?
Some Brotherhood of Dawn prisoners broke free and escaped. Valeria was among them. We're preparing for the hunt.
Look, Valeria's mistakes are hers and hers only. He, on the other hand, has always been loyal to us and the Republic. Do not treat him like those curs you sentenced to death by the dozen.
Ah! Take them both! Prepare the gallows!
Enough! Stand down, Maelis. I will take it from here.
Grand Inquisitor.
Let us walk. These tricks, powers of yours, how did they manifest?
They just appeared. Something unlocked within me. Look, I know how it seems, but I assure you I didn't bargain with demons.
Inquisitors know better than to believe words.
Inquisitors maybe, but you're more than that. To me, at least.
Pomów z Heimlockiem. Z Heimlockiem, tak? Heimlockiem. Dla nas będzie Heimlockiem. Mm, dobra. Wiecie co? Muszę z nim pogadać. Zakończyłbym już tutaj grę, ale... Pierwotna esencja sto pięć.
Let's assume I believe you. What did you expect by coming back here?
Only what's right for Valeria and I.
I cannot afford the political cost of sheltering you, but I can give you another chance at survival, another chance to serve mankind far from these lands. You will leave for Stormfall at once and live as an exile by taking the first boat to the city of Gomorrah. Among the pariahs of the world, you might not be noticed.
Even if I do, what of Edric? What will you do with Valeria? She was just evading Maelis' frenzy. She is still loyal to you in the Republic.
No! Your path isn't theirs, not anymore. Even my influence couldn't save Valeria. Her fate is sealed. Accept it as I must.
She deserves more than being chased and put down like a dog. I hoped you would not have been so cold for once. But you never cared, did you?
I'm risking much more than my political survival by not killing you on the spot. Do not dare to presume to know my feelings. Let's make this very clear. You will do as I command. You shall not delve into matters you do not understand, nor shall you look for Valeria. For if you do, you will forfeit this chance I'm giving you. Now go. This track will lead you back to Stormfall. Farewell, my child.
Opuść obszar. Zostaliśmy wygnańcami. Zażartuję i cię zaatakuję. Co ty na to, wielki inkwizytorze? Dobra. Gdzie nas to wyrzuci? No, do miasteczka chyba, jak dobrze widzę. Dostaliśmy co? Wełniany frak, ładnie. O, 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 coś fajnego. Weźmiemy go. Możemy go wrzucić jakiś jeszcze klejnot. No niestety.
There is no giving up on family.
No matter the odds.
Na tym zakończymy.
Right, Val? Damascus, you will help me find her.
Dotrzyj do pałacu, czyli coś będziemy z Damaskusem robić, naszym handlarzem. Damaskus, król handlarzy. Typowy handlarz chyba to nie jest, ale król. Więc trzymajcie się i do następnego odcinka.